Starsa. Jak widać, to my już jesteśmy tutaj. Otwieramy skrzynki, otwieramy dzisiaj Big Box. Jeśli będzie nowy, to otwieramy kolejnego. Bo zaraz będzie kolejny. Może zrobimy pauzę, poczekamy kilka minut, no to otwieramy Big Boxa. Dobra, coś będzie, to zostawcie łapkę w górę. Niech będzie Jackie. Dlaczego to nic nie działa? Jakie Jackie? Gdzie? Widzowie, fraga dropnęliśmy! I kolejnego Big Boxa otwi- otwieramy. Dlatego używam jeszcze gemy. Kolejny Big Box! Tak jeszcze kolejna postać. Ale później chyba będzie jeszcze nowa rzecz. Ale Franko, widzowie! Ja nie wierzę, widzowie, Franka mamy. Kurczę, mi tylko bardzo strasznie laguje. Widzowie, Franka dropnęliśmy. Dobra, widzowie, sorry, że wy słyszycie taki hałas, ale to mi się